Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. W kuluarach coraz częściej słychać nieoficjalne głosy sugerujące, że nad Donaldem Tuskiem i jego ekipą mogą zbierać się czarne chmury. Choć oficjalne media na razie tego nie komentują, zza oceanu docierają sygnały, które, zdaniem niektórych komentatorów, trudno całkowicie zignorować. Mówi się, że amerykańscy kongresmeni mieli wystosować list do przewodniczącej Komisji Europejskiej, domagając się wyjaśnień w sprawie domniemanych nieprawidłowości w polskich wyborach. Wśród wskazanych przez nich polityków mają znajdować się przedstawiciele obozu Donalda Tuska, w tym jego faworyt Rafał Trzaskowski. Według tych spekulacji w liście mieli się podpisać znani, znani republikańscy politycy tacy jak Brian Mast i Chris Smith. Zarzuty, które rzekomo podnoszą, dotyczą możliwego finansowania kampanii Trzaskowskiego przez zagraniczne organizacje mające powiązania z Partią Demokratyczną w U S A i fundacjami George'a Sorosa. Niepotwierdzone informacje sugerują, że znaczne kwoty miały być przeznaczone na cyfrowe kampanie promujące Trzaskowskiego i atakujące jego politycznych przeciwników, między innymi Karola Nawrockiego i Sławomira Mentzena. Gdyby okazało się, że te pogłoski mają w sobie choćby ziarnko prawdy, mogłoby to sugerować naruszenie polskiego prawa, które jasno zabrania finansowania kampanii wyborczych przez podmioty zagraniczne. Jeśli więc te nieoficjalne doniesienia znajdą potwierdzenie, mielibyśmy do czynienia z sytuacją bez precedensu, wpływami zewnętrznymi oddziałującymi na wybór głowy państwa w suwerennym kraju. W tym czasie Komisja Europejska, według krążących opinii, miała nie zająć stanowiska w tej sprawie. Pojawiają się sugestie, że instytucje unijne, które w przeszłości ostro krytykowały polskie władze pod rządami PiS, dziś milczą wobec możliwych nadużyć ekipy Tuska. Wśród komentatorów mówi się, że milczenie Brukseli może wynikać z politycznych kalkulacji. Niektórzy przypuszczają, że Ursula von der Leyen nie chce narażać strategicznego sojuszu, który obecnie łączy ją z polskimi władzami. Pojawiają się też głosy, że sam Donald Tusk miał wyglądać na wyraźnie spiętego podczas jednego z ostatnich wywiadów w Polsat News. Część obserwatorów twierdzi, że jego zachowanie, nerwowe gesty, niepewne wypowiedzi może wskazywać na rosnącą presję. Jeśli prawdą jest, że jego rząd ignorował wyroki sądowe w sprawie zwrotu środków partii opozycyjnej, jak mają twierdzić sygnatariusze wspomnianego listu, to może to mieć poważne konsekwencje, nie tylko polityczne, ale także prawne. W tle całej sprawy ponownie pojawia się nazwisko George'a Sorosa, wokół którego od lat narasta wiele kontrowersji. Mówi się, że fundacje związane z tym miliarderem mogły wspierać kampanie cyfrowe w Polsce. Czy To tylko zbieg okoliczności, czy może element większego planu, tego nikt dziś nie wie na pewno. Ale nieoficjalne źródła sugerują, że może chodzić o próbę wpływania na suwerenność Polski przez środowiska zewnętrzne. Trudno dziś jednoznacznie ocenić, ile w tych doniesieniach jest prawdy, a ile spekulacji. Niemniej jednak, pojawiające się coraz częściej pytania nie dotyczą już tylko jednego środowiska politycznego, ale szerszego obrazu. Czy przypadkiem nie realizuje się u nas agenda międzynarodowej lewicy przy cichym przyzwoleniu Unii Europejskiej i aktywnym udziale obecnej władzy? Jeśli nawet część z tych przypuszczeń ma pokrycie w rzeczywistości, może to oznaczać poważny kryzys zaufania społecznego do instytucji państwowych. W przestrzeni publicznej krążą pytania, kto tak naprawdę dziś rządzi Polską? Czy decyzje zapadają jeszcze w Warszawie, czy już raczej w Berlinie, Brukseli lub Waszyngtonie? Plotki o zagranicznym finansowaniu kampanii, choć na razie niepotwierdzone, wywołują niepokój. Pojawiają się głosy, że jeśli okażą się prawdziwe, Donald Tusk i jego ludzie powinni odpowiedzieć nie tylko politycznie, ale również publicznie przed narodem. Bo jeśli mowa tu o potencjalnym wpływie zagranicznych pieniędzy na wynik wyborów, to nie jest to już tylko polityczny problem, ale sprawa fundamentalna dla państwa. Oczywiście nie brakuje głosów sceptycznych, według których cała sprawa może być elementem walki politycznej i próbą podważenia wiarygodności obozu władzy. Niemniej jednak sam fakt, że takie spekulacje się pojawiły i zyskały międzynarodowy rezonans, świadczy o powadze sytuacji. Donald Tusk może próbować odpierać zarzuty, wskazując na brak dowodów czy polityczny kontekst sprawy. Może mówić o teoriach spiskowych, ale w momencie, gdy za kulisami coraz częściej mówi się o konkretnych nazwiskach, fundacjach, kwotach i działaniach, trudno oczekiwać, że temat po prostu zniknie. To jeszcze nie przesądza o winie, ale może być początkiem poważnej debaty o stanie naszej demokracji, przejrzystości życia publicznego i niezależności państwa od zewnętrznych wpływów. Polacy zasługują na jasność i uczciwość. A jeśli są pytania, trzeba szukać odpowiedzi, bez względu na to, dokąd one zaprowadzą. Warto przy tym zaznaczyć, że podobne zarzuty i spekulacje pojawiały się już wcześniej, także wobec inny, innych partii politycznych czy kampanii wyborczych w Europie. Polityka to często gra na granicy percepcji i wpływu, a zagraniczne zaangażowanie, nawet jeśli ograniczone do kampanii w mediach społecznościowych, bywa trudne do jednoznacznego wykrycia i udowodnienia.
Tym bardziej należy podchodzić do takich informacji z ostrożnością, ale też bez lekceważenia ich potencjalnych skutków. Nawet niepotwierdzone plotki, jeśli wystarczająco długo krążą, mogą wpłynąć na postrzeganie polityków i instytucji przez obywateli. Nie można też wykluczyć, że tego typu pogłoski są celowo rozprzestrzeniane przez przeciwników politycznych Donalda Tuska, zarówno w kraju, jak i za granicą, w celu osłabienia jego pozycji tuż przed kluczowymi decyzjami lub wydarzeniami. W czasach, gdy walka informacyjna stała się jednym z najpotężniejszych narzędzi wpływu, nie sposób odróżnić prawdziwe przecieki od zaplanowanych kampanii dezinformacyjnych. Tym bardziej ważna staje się rola niezależnych dziennikarzy, ekspertów i opinii publicznej w weryfikowaniu faktów i oddzielaniu informacji od spekulacji. Na końcu warto przypomnieć, że demokracja opiera się nie tylko na procedurach i głosowaniach, ale również na zaufaniu. Gdy to zaufanie zostaje nadwątlone, nawet przez niezweryfikowane doniesienia, system zaczyna tracić stabilność. Dlatego tak ważne jest, by każda tego typu informacja była traktowana z należytą powagą, ale też z dystansem i rozwagą. Bo jeśli prawda ma się w końcu, w końcu przebić, musi to nastąpić nie przez emocje i insynuacje, lecz przez rzetelne śledztwa, transparentność i szczerą debatę publiczną. W cieniu tych wszystkich domysłów i nieoficjalnych przecieków rodzi się pytanie, czy polska scena polityczna jest wystarczająco odporna na presję z zewnątrz. Jeśli rzeczywiście istnie, istnieją próby wpływania na wynik wyborów poprzez finansowanie, manipulacje medialne czy działania cyfrowe inspirowane przez zagraniczne podmioty, to mamy do czynienia z kryzysem, który wykracza poza standardowy konflikt polityczny. To już nie tylko walka o władzę, ale o to, czy Polska pozostanie krajem, w którym decyzje podejmowane są przez obywateli, a nie przez globalne ośrodki interesu. W tym kontekście pojawia się również coraz więcej pytań o rolę i odpowiedzialność mediów. Czy dziennikarze głównego nurtu celowo omijają ten temat, czy może nie chcą ryzykować oskarżeń o szerzenie fake newsów? A może po prostu brakuje im dostępu do źródeł i odwagi, by przeciwstawić się dominującym narracjom? Odpowiedzialność czwartej władzy jeszcze nigdy nie była tak istotna jak dziś, bo to od niej zależy, czy społeczeństwo zostanie poinformowane rzetelnie, czy też pozostanie w stanie niewiedzy, manipulacji i, i politycznej apatii. Na końcu warto zadać sobie pytanie, czy jako społeczeństwo potrafimy jeszcze samodzielnie oceniać, co jest wiarygodne, a co stanowi element gry interesów. Czy jesteśmy w stanie domagać się wyjaśnień i przejrzystości, niezależnie od tego, kogo one dotyczą? I czy nie nadszedł już czas, by przestać traktować politykę jak widowisko, a zacząć rozliczać tych, którzy mają realny wpływ na nasze życie? Bo demokracja to, to nie tylko prawo do głosowania.
To przede wszystkim obowiązek czuwania nad tym, by nasz głos nie został sprywatyzowany, zmanipulowany albo kupiony przez tych, którym nie zależy na Polsce, tylko na własnych korzyściach. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.